To czym się zajmujesz w WOMAI?
W WOMAI jestem przewodnikiem po wystawie W stronę ciemności oraz po trochu pracownikiem recepcji.
Okay. Co jest zaskakującego w tej pracy?
Zaskakujące na pewno są reakcje ludzi i to, jakie osoby tutaj przychodzą, ponieważ przychodzą osoby czasami z pozoru bardzo twarde i takie odważne, natomiast czasami się okazuje, że jest to dla nich duża lekcja pokory, albo osoby bardzo, bardzo wrażliwe, które faktycznie czegoś doświadczają i później to doświadczenie mogą przeżywać i jakoś tam przemyśleć wewnętrznie, powiedzmy.
No właśnie, a jakie są reakcje ludzi po zobaczeniu tych dwóch wystaw w stronę światła i w stronę ciemności?
Reakcje są zdecydowanie przeróżne, od najbardziej skrajnych jakichś wzruszenia, łez do tak naprawdę traktowania tego tylko jako rozrywkę. Aczkolwiek myślę, że ta wartość edukacyjna jest w jednych i w drugich. Czasami refleksja przychodzi później, czasami jest bardzo uzewnętrzniona, ale myślę, że zawsze gdzieś tam jakieś przemyślenia się pojawiają.
Okej. A czego mogą się ludzie nauczyć, przychodząc tutaj właśnie do WOMAI?
Myślę, że zdecydowanie empatii. Tego, jak traktować drugiego człowieka, jak być otwartym na tego człowieka, jak pomóc osobom niewidomym, jak nie uciekać im z drogi, nie bać się, że w jakiś sposób je urazimy, mówiąc, nie wiem, do zobaczenia, czy oglądałem wczoraj film, tak? Takiej empatii i współistnienia w tym różnorodnym świecie.
Okej, dzięki.